Prudnickie Centrum Medyczne S A w Prudniku zaprasza serdecznie wszystkich mieszkańców Prudnika i okolic oraz gości przyjeżdżających do naszego miasta na zabiegi rehabilitacyjne w naszej poradni rehabilitacji ambulatoryjnej. Poradnia rehabilitacji mieści się przy ulicy Piastowskiej sześćdziesiąt cztery w Prudniku, tuż obok budynku głównego szpitala. Wszystkim naszym pacjentom oferujemy zabiegi z zakresu fizykoterapii, kinezyterapii oraz masażu leczniczego. Co ciekawe, w tym roku po raz pierwszy oferujemy również wszystkim mieszkańcom miasta, wszystkim zainteresowanym firmom bony rehabilitacyjne na wartość określoną przez nabywającego.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Nastula. Jestem fizjoterapeutą. Od ponad dwóch i pół roku pracuję w Prudnickim Centrum Medycznym w poradni rehabilitacyjnej. Zajmujemy się tu głównie leczeniem stanów bólowych kręgosłupa, a także stanów bólowych stawów obwodowych. W najbliższym czasie planujemy otworzyć sekcję gimnastyczną profilaktyki bólów kręgosłupa, profilaktyki stawów obwodowych oraz zwyrodnień stawowych, a także gimnastykę grupową dla dzieci ze skoliozami, korekcję wad postawy. Zapraszamy wszystkich do naszego centrum, gdzie będziemy udzielali porad zarówno w profilaktyce bólów kręgosłupa, stawów obwodowych, korekcji wad postawy u dzieci. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do odwiedzania naszej placówki.